Moi drodzy, jeżeli potrzebujecie coinsów, serdecznie zapraszam Was na thefutshop.com. Tania i błyskawiczna obsługa, dodatkowo 10% zniżki przy kodzie Jcob. Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku losowych składów na moim kanale. Jak zawsze wybierzemy sobie, a raczej wylosujemy sobie trzech zawodników, wokół których zbudujemy według ich narodowości cały zespół. Jacy to będą zawodnicy? Ja jeszcze nie wiem, ale wylosujmy ich. Oczywiście wybierzemy dwóch złotych, jednego srebrnego, tak jak to najczęściej robimy. Więc zacznijmy od złotego i proszę bardzo, Rulli, mamy bramkarza już. Okej, z Argentyny. Rulli, nie wiem, czemu są jego dwie wersje, ale okej. Teraz wybierzemy sobie jednego srebrnego i tym srebrnym jest Koenders. Koenders, no dobra. Nie wiem, czy w ogóle teraz będzie możliwe połączenie tego, jeżeli mamy obok siebie bramkarza i KOE, przepraszam, KOE. Bo mamy bramkarza i tego zawodnika, zobaczymy. No i ostatnim na dzisiaj jest random player złoty Nani z Fenerbahce wersja, o ile mam nadzieję, że będzie dostępny także. Nani wersja z Fenerbahce raczej powinna być, to możemy zaczynać. Okej, moi drodzy, skończyłem skład i muszę wam powiedzieć, że troszeczkę miałem z nim problemów, ale udało się na sam koniec. Także tak, oczywiście Rulli, 3-5-2 formacja. Mamy potem Mascherano, Otamendiego i Koendersa. Potem Thiago Kak. Ten Kak to jest po prostu wybawienie, bo połączył mi dosłownie wszystko. Dalej mamy na niego Van Persiego. Van Persie musiał tutaj być, jako że no, jest to Holender, tak? A Holendrów szukałem. No dodatkowo łącznie z Fenerbahce z Nanim. Idealnie. Meireles, Schneider na ataku zamiast na SPO. Musiałem go tutaj dać. Był jeszcze inna opcja El Kabir, Inform, który też by świetnie tutaj pasował. Holender z Ligi Tureckiej. Niestety praktycznie nie dostanie na rynku, więc musiałem z niego zrezygnować. I Gassi, 88 tempa i 65 overalla, prawy pomocnik po prostu z tego samego klubu co Kondera dla zgrania. No i powiem szczerze, nie wygląda to źle, nie wygląda to źle i zobaczymy, jak będzie się spisywało w meczu i oby udało mi się ten cały skład przetransferować na PlayStation 4. Okej, moi drodzy, jesteśmy na PlayStation i tak, wiem, nie tego się spodziewaliście, ale zaszła pewna komplikacja. Tą największą komplikacją jednej karty nie było na całym rynku. O kogo chodziło? A, no w sumie dwóch. Nie było Van Persiego, który został dopiero wczoraj przetransferowany, dlatego nie da się go kupić na rynku. Oraz nie było Kak, tego brązowego Kak, nie wiem, Kaka, nie wiem, jak go odmienić. Brązowego Argentyńczyka z Holendra z Ligi BBVA. Dlaczego? Dlatego nie mogłem połączyć, musiałem porobić zmiany, no ale udało się, wszyscy mają 10 zgrania, no i wydaje mi się, że i tak was to satysfakcjonuje. Zawodników, których mieliśmy umieścić, umieściliśmy, czyli Ruliego, czyli Koendersa i Naniego. Także mam nadzieję, że rozumiecie, że po prostu z powodu braków zawodników nie mogłem tak tego składu zrobić. Ja, ale walczyłem, walczyłem, to jest najważniejsze. Powiedziałem, że zrobię tych zawodników i udało mi się ich połączyć, wszystkich się udało. Także ja doładuję ławkę i lecimy do meczu. Okej, kto jest naszym przeciwnikiem dzisiaj? Uwaga, uwaga, uwaga. Bundesliga z Aubameyangiem na przodzie.
Viola. No, moi drodzy, ruszamy, ruszamy. Viola to jest ten napastnik, który, powiem tak, powiedziałem, a dobra, biorę go. Wygląda ciekawie. O kurczę, jak on tutaj nie, mieszanie robi. Meireles, Nani, o ten nowy transfer do Fenerbahce. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Szkoda, że nie mogłem go połączyć z właśnie Robinem Van Persie, bo bardzo fajnie by się to oglądało. I podanie do Violi. Viola, ładnie tu ten zawodnik sobie radzi. Viola, uderzenie 1-0, moi drodzy. No nie spodziewałem się, że on taki troszkę cichociemny grajek, no nie wiadomo skąd nagle daje radę. 1-0 jest już na naszej tablicy. Prowadzimy i oby tak zostało. No i Otamendi z Aubameyangiem. Otamendi czy Aubameyang? Otamendi, ładnie. No o nie, czemu bramkarz się cofnął, ale obronił na szczęście. No to było niebezpieczne. Viola. Viola, Viola, Viola! Oj, pomieszał się jednak bramkarz. I 45 minut za nami, no i coś tam się działo, no ale tak nie za wiele, po dwa strzały, chociaż starałem się. Najważniejsze jest to, że prowadzimy. No, Viola jak dla mnie to jest taki diament nieoszlifowany jeszcze, więc jeżeli by nim troszeczkę pograć, to on naprawdę ma świetne predyspozycje. No, może to będzie jakiś kiedyś naprawdę przyszła gwiazda. No, Schneider na tym ataku tak średnio się spisuje, ma może dribbling, ale z tempem troszeczkę gorzej. No ale idzie spoko. Gundogan, Gundogan, no ładnie pomieszał, ładnie. No i to jest bramka, 1-1, no Gundogan w 46, zaraz po rozpoczęciu. Dałem się zrobić jak to, Royce'owi się nie dałem, Aubameyangowi się nie dałem, ale Gundoganowi już tak, no niedobrze. Schneider, Schneider, uderzenie, to miała być bramka. Ale niestety bramkarz świetnie broni, znowu bramkarz. No nie, no nie, taka bramka podbijała się i znowu Gundogan. Czy on jest na napastniku tam po prostu? 2-1, moi drodzy, w 54 minucie przegrywamy. No ale czego się więcej spodziewać? O, ale piłka, szkoda, szkoda. A Joshua. Do Violi, Viola do na niego, na niej 2-2, ależ rozklepali to. I Portugalczyk wykończył właśnie tą akcję i mamy 2-2, wracamy do gry, moi drodzy. Bardzo ładne, bardzo ładne zgranie. No i to mi się podoba. O, ależ piękne, troszeczkę przypadkowa wymiana między Schneiderem a Violą i Viola. Szkoda. O, ależ uderzenie, Meireles znalazł się znikąd w 75 minucie, taką bombę zasadził. No jakby szła w stronę bramki, to bramkarz byłby bez szans, no ale niestety.
Joshua. Joshua. Joshua trafia, nie wiem, jak czyta się, czy poprawnie czytam jego nazwisko, ale trafia w 30, na 3-2 w 81 minucie, ale pięknie to opanował. No i porobił bramkarza, który nie dał rady zabrać mu piłki spod nogi. Jeden gol dla właśnie tego Argentyńczyka, dając nam łącznie 3 w całym spotkaniu. Prowadzimy w 82 minucie. No nie, no nie, no nie, nie, jest, ależ fatalny błąd Aubameyanga. Pięknie, po raz kolejny nasz Argentyńczyk. No i to jest faul. Jak to nie jest faul? A no nie, fajnie, okej, spoko. Nam się nie śpieszy. Opa, ładne dośrodkowanie, zgaszenie tej piłki. Nawet możemy jeszcze raz przedłużyć. Możemy tak zagrać i dowalić bramkę na 4-2, moi drodzy, 90 minuta. I oto Rage Quit. No ale nie powiem, mieliśmy troszeczkę lepsze statystyki. No i moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Skład naprawdę fajnie się nim grało. Kto mnie zaskoczył pozytywnie bardzo? Zaskoczył pozytywnie mnie strasznie ten Joshua, nie wiem, poprawcie mnie, jak to poprawnie się powinno wymawiać. Oraz Viola. Ci dwaj zawodnicy to są dla mnie takie dwa ukryte naprawdę talenty, którymi grało się genialnie, naprawdę. Okej, dziękuję wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i widzimy się następnym razem na streamach oraz na odcinkach. Na razie!